Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Przed nami dwunasty odcinek naszej przygody z trybem My Team w N B A dwa K dwadzieścia jeden. A więc zaczniemy już standardowo, już trzeci odcinek z rzędu tak samo, że odbierzemy sobie nagrody za sezon. Dostałem tutaj Ruby Dana Barros, to jest za, e, wygranie tam meczu w Triple Threat Online. No i właśnie, mamy tablicę. Teraz na tej tablicy mamy aż dziesięć pików do wybrania. No to zaczynamy. Najlepiej by było tutaj od razu wybrać, e, tą kartę z przeniesieniem się na następną tablicę. No ale mamy, e, sto M T plus jeden pik, tak więc fajnie, nic nie straciliśmy. No i świetnie, dobra, bardzo dobrze. Mm, przechodzimy na drugą tablicę z dziesięcioma pikami. Mam nadzieję, że w miarę szybko przejdziemy na ostatnią. Dobrze, Connie Hawkins, gdzie będziesz? Zobaczmy. Dobra, zaczniemy gdzieś tutaj. Oj nie, zły wybór bardzo. Pierwszy faul. Druga karta trzysta M T. Gdzieś teraz tutaj z lewej strony na dole spróbujemy dwieście M T. Dalej gdzieś tutaj u góry po lewej stronie. A i niestety drugi faul. E, po zdobyciu szóstego faulu, nieważne ile pików nam zostaje, po prostu, e, kończymy przygodę. E, basketball pack, mm, średnia ogólnie nagroda. Myślę, mm, gdzieś tutaj. Dobrze, świetnie. Cztery piki nam zostaną. Nie, pięć pików. Excellent. I przechodzimy na ostatnią tablicę, na sam szczyt tego budynku. Okej, nie da się pominąć, widzę. No i jesteśmy na ostatniej planszy. Dobrze, tak więc tutaj, e, chyba osiemdziesiąt dwie karty są, a my mamy tylko pięć pików. No dobra, zaczynamy, myślę, od środeczka. Cyk, zobaczmy. O, <laughs> nie. Trzeci faul. No i zobaczcie, trzy karty <clears throat> wykorzystane na takie niestety słabe nagrody. Mamy plus jeden token, bardzo dobrze. Tych tokenów teraz potrzebujemy siedemdziesiąt chyba pięć. No tam fajne paczki, dwieście pięćdziesiąt M T i jeszcze dwa wybory. Gdzieś z lewej strony tutaj na dole. czterysta M T, no i ostatni pik, e, gdzieś tu, dawaj tu. Plus trzy tokeny. No dobra. Nie jest źle, mogło być lepiej, ale też mogło być gorzej. Mamy dwudziesty szósty poziom już wbity i już prawie dwudziesty siódmy, tak więc dziesięć tokenów mnie czeka. Ametystowy Rudy Tomjanovich. No i myślę, że w następnym odcinku spotkamy się tutaj na trzydziestym poziomie. Jeszcze dwie tablice mamy w tym sezonie. Zostało siedemnaście dni, a ja to nagrywam, e, dzień przed Wigilią, czyli dwudziestego trzeciego grudnia. No i dobrze, dzisiaj, e, zagramy sobie, myślę, w Triple Threat Online.
E, ponieważ tutaj no, mamy całkiem ciekawe nagrody do wygrania. pięć zwycięstw już za mną jak na razie. E, tak więc jesteśmy w tierze drugim. No i tutaj między innymi mamy kart-, e, paczkę Possessed, kasz-, e, paczkę Flash jeden, pięć tokenów, trzy tokeny, kontrakt pack i siedemset pięćdziesiąt M T. Dobra, zaczniemy sobie pierwszy meczyk, myślę. E, gramy tutaj, jak widzicie, Topinem, Edwardsem i Avdiją. No, zdarza się, że przeciwnik mój ma tutaj na przykład trzy diamenty, no ale zobaczymy, na kogo trafimy. No i nasz pierwszy przeciwnik ma Dennisa Smitha juniora, dwóch srebrnych zawodników oraz Rexa Chapmana rubinowego. Dobra, czyli tym Chapmanem pewnie będzie próbował trójki, bo jest jedno zadanie związane z nim w Season Agendas. No dobra, zaczynamy meczyk numer jeden dzisiaj. Triple Threat. Od razu Edwardsem pod kosz, no i świetnie ze wsadem kończymy pierwszą akcję. Tak więc mamy tutaj dwóch srebrnych przeciwników. Dennis Smith junior, tak więc pokuszę się tutaj o jakieś przechwyty nawet. Dobra. Aha, okej. <clears throat> Kilka razy już mi się zdarzało, że właśnie, e, z takimi przeciwnikami gramy, to znaczy, że, e, zwlekają. Nie wiem, czy to są jakieś problemy z połączeniem, czy, czy o co tutaj chodzi, ale, e, podają piłkę na skrzydło. To jest zawsze to takie same zachowanie, nie? Piła na skrzydło i tutaj rzut, nie? Więc nie rozumiem tutaj zachowania tych graczy, ale to lepiej dla nas będzie zwycięstwo, nie? Dobra, Avdija, przydałyby się punkty, ale nie. Wycofujemy na trzy, chociaż tutaj Topin, no. Dobra, Avdija, chociaż mogłem pokusić się o rzut, ale po co skaczesz? Dobra. Niestety nie, niecelny nasz rzut. Dobra, znów Chapman, no tak, ewidentnie tutaj próbuję zrobić, e, to zadanie Chapmanem. O, ale świetnie, <laughs> Dennis Smith junior Co on tutaj w ogóle zrobił? No dobra. Okej, pewnie znowu trójka, tak jest. Okej, tak więc no to nie będzie może jakiś ładny mecz chyba, co? Dobra, ruszamy Edwardsem, chociaż tam Avdija już jest, e, niepilnowany. A dlaczego? Aha, bo tutaj nas faulował Dennis Smith junior Nie mogłem oddać podania. To był bardzo dobry faul, ponieważ no tutaj by stracili na pewno punkty. Dobra, są punkty z faulem, okej, sześć do zera. No tutaj chyba będzie do zera to spotkanie. Tak więc, e, widzimy się ponownie gdzieś pod koniec tego meczu. No i mamy wynik dwadzieścia zero. Tak więc dobrze nam idzie, myślę. O, chyba pierwsze punkty przeciwnika, chociaż nie oddaje rzutu. Dobra, piłka oddana na trójkę. Okej. Dobra, Avdija, ostatnie punkty. Siedzi. Dobra, pięknie, a więc do zera wygrany ten mecz Triple Threat Online. No i sprawdźmy nagrody.
Dobrze, będziemy spuszczać kulki. E, chyba trzy kuleczki. Mamy nagrodę trzech tokenów i tam będę próbował się dostać. Tak więc zaczniemy tutaj z lewej strony. Same M T w tych kołach, e, są do zdobycia. Szkoda, że nie tokeny. Ajajaj, tylko sto M T, e, za ten rzut. No polujemy dalej na trzy tokeny. Teraz gdzieś tutaj. No, no okej, troszkę tych M T weszło. No i mamy, mamy trzy tokeny, bardzo ładnie. I jeszcze jedna kula na pewno będzie, tak więc myślę, że gdzieś mniej więcej w tym samym miejscu. Okej. No trochę M T tutaj wpadnie, z kilkaset na pewno. I dalej, dalej, aj, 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 szkoda. Tylko dwieście M T za ten, za ten rzut. No dobrze, tak więc troszkę M T wpadło, troszkę tokenów, czterdzieści sześć na koncie, czterdzieści pięć tysięcy. Dobrze, to nie koniec emocji oczywiście w tym odcinku. I następnym zwycięstwem zagwarantujemy sobie wejście już do tieru trzeciego, gdzie między innymi jest Pink Diamond Larry Nance. Ale też fajna paczka, e, Flash trzy, dziesięć, e, tokenów oraz pięć, tysiąc M T. No jest o co walczyć, ja składu swojego tutaj nie zmieniam, e, tak więc ruszamy dalej. A jednak, jak widzicie, zmieniłem, e, jedną osobę w składzie, Kobe Bryant za Avdię, e, głównie z powodu, e, takiego, że Avdii nie liczyły się żadne punkty ani nic do, e, jego ewolucji, gdyż to jest tylko triple threat, e, online, offline, przepraszam. E, w online nie zaliczają mu się punkty, tak więc Kobe Bryant zagra z nami w dzisiejszym odcinku. E, skład przeciwnika mamy bardzo dobry. Tak więc zobaczymy, no tutaj ten center widzę nie rzuca za trzy, tak więc bardzo dobrze. I świetnie Toppin, ależ niesamowity defense, dobra, Kobe Bryant. Jest piła tutaj, jeszcze raz do Toppina, pod kosz, ale zablokowany. Dobra, skaczą. Jest Kobe, może oddać rzut, rzut za trzy. Ajajaj, był wide open, ale niecelna ta trójka. Dobra. Baros rzuca mu, e, pierwsze punkty, mamy dwa do dwóch, tak więc ten mecz będzie no, o wiele bardziej emocjonujący, już widzę. Dobra, Toppin też potrafi rzucić trójkę, ale jest, e, Edwards pod koszem. Niepilnowane, wide open, mamy łatwe punkty. Ruszamy dalej. No ten właśnie tutaj rozgrywający naszego przeciwnika Rubinowy, em, on jest do zadania w tych Season Agendas, właśnie w Triple Threat of, e, online. Dobra, bardzo zły rzut. Świetnie Toppin. A dawaj Kobim do końca. Świetnie się przedarł. Są łatwe punkty. Kobim zostały mi jakoś dwadzieścia, e, trzynaście chyba przechwytów, aby zrobić, e, rubinowego Kobiego.
I jedenaście trójek, coś takiego. Dobra, dawaj tutaj zasłonkę zrobimy. Od Topina, dobra, zasłona dobra, ale jup. I świetnie. Jest wsad, mamy osiem cztery. <clears throat> No, zauważyłem, że z reguły gracze, którzy mm, walczą tutaj o coś, nie ci właśnie, którzy podają tylko do rzutu za trzy, e, używają tylko właśnie swoich najwyższych zawodników e, i trzymają ich pod koszem. Myślę, że to jest bardzo dobra taktyka defensywna, zważywszy, jeśli nasz przeciwnik ma lepszych zawodników. No, Topin potrafi trójkę zasadzić, no to spróbujmy. Ale świetnie! Dobra, no to jeszcze raz, ok, mamy kolejny faul. Dobra, świetnie Edwards, ale tam Kobe niepilnowany. Kobe, dawaj, dawaj, dawaj. Jest perfect release, dziesięć cztery. No a z reguły, gdy właśnie ten wysoki zawodnik, którego powinniśmy bronić, nie, nie rzuca za trzy, no to wtedy już jest zadanie mega ułatwione. Blok Edwardsa, jest przechwyt! Aj, nie było przechwytu e, Kobiego. Dobrze, niecelnie, jest zbiórka ofensywna. No ależ chaotyczne te akcje. No i w końcu. W końcu są punkty, ale dziesięć sześć, tutaj mamy spokojne prowadzenie. My musimy teraz się tylko upewniać, żeby kończyć nasze akcje ofensywne. Dobra, Edwards pozostawiony pod koszem, tak jest, wykorzystujemy błędy przeciwnika. dwanaście sześć. Zablokowany, pięknie. Ajajaj, zgubiłem się tutaj Topinem. Topin za trzy, aj, niecelnie, ale jeszcze zbiórka Kobiego, dobra, Topin jeszcze raz. No jak mamy takie, kurczę, dogodne sytuacje do rzutów za trzy, no to musimy je wykorzystywać. Tutaj rzut za trzy, bardzo dobry release, no i celnie. Zrobiło się nam dwanaście jedenaście. Szkoda tych e, trójek Topina, że nie wchodziły, ale dobra, zagramy sobie tak. Aj, dobrze, wyskoczył w tempo. Mm, bardzo ładnie. Z faulem, niecelnie, bardzo dobrze. Blisko przechwytu Edwards. No tutaj nie będzie tak łatwo na Topina, chociaż <laughs> jest wsad, no i tracimy prowadzenie.
No dawaj, no trzeba tym Toppinem jednak te trójki trafiać. Cholera, kolejny niecelny rzut. Dobra, to też nie... A jednak celnie, no i robi się już bardzo niebezpiecznie. Dobra, zasłona. Dobra, za dwa z pół dystansu, no tak, to musiało wejść, bardzo dobrze. No teraz właśnie nie dopuśćmy ich do zdobyczy punktowej. Dobra, wymieniają się piłką, jeszcze piętnaście sekund. Nie będzie. Tak jest, pięknie Toppin w defensie. Edwards, tam Kobe świetnie i ze wsadem kończymy tą akcję. Dobra, odzyskujemy prowadzenie. Mm. No tak blisko nie możemy pozwalać mu na dojście pod kosz. Wtedy ma ułatwione zadanie. No i Toppin niecelnie. Bardzo zła akcja. Tam wcześniej był niepilnowany Kobe. O, dziewiętnaście szesnaście. No możemy ten mecz przegrać. Ale Kobe. Dobra, osiemnaście dziewiętnaście, no i teraz. Nie możemy pozwolić na punkty. No tutaj im wystarczą dwa punkty tylko. Już bez takeovera, ten najwyższy zawodnik, ale próbuje tutaj wejść pod kosz, ale nie będzie tak łatwo. Tak jest, świetny defense. Dobra, Kobe, Edwards z drugiej strony, Edwards kończy, ale zablokowany! Ajajaj, ależ końcówa. Dobrze. Edwards, Toppin. Ale znów niecelnie. Patrzcie, już byśmy mogli wygrać to spotkanie. Rzut z pół dystansu celny. No niestety, porażka. No i zrzucamy piłeczkę, tak więc będzie znów tylko jedna. A mamy, zobaczcie, na żółtym mamy aż dziesięć tokenów. Dobra, no spróbujmy po nie tam się dostać. Tylko żeby tu nie spadło, dobra, lecimy niżej, bardzo dobrze, ale teraz tylko jeszcze to gdybyśmy ominęli, ale chyba już nie, niestety nie. czterysta M T. No szkoda, szkoda, bo mogło być dobrze. Szkoda też, że przegraliśmy, bo byłoby aż pięć szans na to, tak więc to była moja trzecia porażka, czyli zaczniemy tak od samego spodu. No dobrze, e, czyli tak, sporo jeszcze przed nami w tym sezonie, dwudziesty szósty poziom, prawie dwudziesty siódmy, jeszcze, jeszcze sporo tych punktów doświadczenia do zebrania. A tak sobie zobaczmy, ile tych punktów doświadczenia trzeba na czterdziesty poziom. Jeszcze sto dwadzieścia sześć tysięcy. Wow.
Tutaj do następnej tablicy jeszcze trzyna-, czternaście tysięcy punktów doświadczenia. No sporo, sporo rzeczy tutaj jeszcze trzeba zrobić. No ale powoli sobie je będę robił. Myślę, że mm, tak, jedną rzecz, którą chciałbym Wam pokazać, to tutaj w Token Market mieliśmy dwie paczki. Pierwsza kosztowała chyba z dwanaście tokenów czy czternaście, którą ją kupiłem. Za nią dostaliśmy, e, już Wam pokażę, dostaliśmy ametystowego Michaela Jordana z serii Klucz. No spoko zawodnik, jeszcze nim nie grałem, przyznam się szczerze, ale zamierzam. Tak więc to jest to. I tutaj, jak widzieliście, mamy też drugą paczkę za siedemdziesiąt pięć tokenów, w których będzie Pink Diamond Pete, Pete Maravich, diamentowy Ben Wallace i ametystowy Derrick Rose za siedemdziesiąt pięć tokenów. I właśnie dlatego teraz skupię się właśnie głównie na zbieraniu tokenów. Myślę, że między teraz odcinkami głównie będę grał dominację, gdzie jeszcze dużo przede mną, no ale to jest chyba najszybszy sposób na zbieranie tokenów, bo każdy mecz może nam dać kilka, tak jak widzicie pięć gwiazdek, tutaj da nam jeden, następnie dziesięć, dwa i trzy, czyli przy każdej tutaj dywizji mamy szansę na sześć tokenów. No, no i to myślę, że dominację będę sobie tutaj grał. A my jeszcze podczas tego odcinka pootwieramy sobie paczki. Mam aż jedenaście paczek. Ciekawi mnie bardzo, co będzie tutaj w tym dniu dwunastym, czyli ostatnim dniu. No dobra, zaczynamy od lewej strony, czyli paczka Possessed Deluxe. No tutaj może być całkiem ciekawy drop, zobaczmy. O, jest ametyst. Dobra, zobaczmy, co to będzie. Uwaga, uwaga. Z serii Possessed, z zachodu, numer dwadzieścia trzy, Minnesota, jest to Anthony Towns chyba, tak? A nie, Jimmy Butler, oczywiście, że tak. Jimmy Butler ametystowy, overall dziewięćdziesiąt. No i bardzo ładnie rozpoczynamy. I to jest jeszcze Dynamic Duo Card z Andrew Wigginsem. No ciekawe bardzo. Dobra. Dobra, to sprzedaję. Kolejna paczka. To jest standardowa paczka ligi, czyli tutaj nie spodziewam się żadnego dropu ciekawego. O, mamy złotego zawodnika Cody'ego Zellera. Dobrze. Tą piłkę też sprzedajemy. E, trzecia paczka, czyli to będzie za dziesiąty dzień z tych dwunastu, e, kiedy dwa K rozdawał nagrody, czyli to jest tylko szafirowy zawodnik, ametystowa piłka, Dennis Smith junior z Dallas jeszcze. Dobrze, tutaj mamy Deluxe League Pack Award, czyli troszeczkę lepsza od tej zwykłej. Jest szansa na lepszego zawodnika. No tam był złoty, a tu jest szmaragdowy. Jamal Murray, którego już mam, tak więc może nawet go wyślę na aukcję, coś tam za niego można zarobić chyba. Jedenasty dzień.
Szafirowy zawodnik i też ametystowa piłka, jest to Markelle Fultz. I za dzień dwunasty, no tutaj mnie bardzo ciekawi właśnie, co za ostatni dzień dali. Rubina, okej. Jest to Bruce Bowen, też ma Dynamic Duo z Robertem Horrym, czyli może nawet ametystowy się zrobi. Kolejna zwykła paczka ligowa, pięć kolejnych kart. I tutaj mamy szmaragd, tak więc całkiem spoko e, drop z tej paczki. E, trzy promo jeszcze nam zostały, no i ta e, paczka z piłkami. Tak więc zobaczmy. Te paczki promo, no czasami potrafią zaskoczyć, ale nie tym razem. Bardzo słaba, słaby drop. Druga paczka. No i tu niestety też nic ciekawego. Brązowy zawodnik. No nie, no nie, te promo paczki naprawdę mm, no rozczarowują mnie, nie? Bo tutaj niby wiesz, niby wydajesz trochę więcej pieniędzy na kupno gry, a, a dwa K pluje ci w twarz, nie? No i zobaczcie, no brązowe same karty, no nie, no to jest jakiś, jakiś normalnie żart. Dobrze, no to otwórzmy sobie jeszcze tą paczkę z piłkami, zobaczmy, co tam się kryje. Jedna piłka brązowa, <laughs> różowa. No dobrze, <clears throat> okej, wszystkie paczki otwarte, kilka meczyków zagraliśmy, tablica zrobiona. No to moi drodzy, to by było wszystko już w tym odcinku. Wielkie dzięki za uwagę. Kolejnym razem powinniśmy się spotkać już na trzydziestym poziomie i powinienem mieć te siedemdziesiąt pięć tokenów na koncie. Dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia, trzymajcie się, siemano.